Myślicie, że nie da otrzymać się nic za darmo? Tym filmem udowodnię wam, że w łatwy sposób możecie zdobyć za darmo diamenty do 99 nocy w lesie. Wystarczy tylko obejrzeć ten film do końca, bo na pewno o wielu z tych sposobów nie słyszeliście. A jeżeli na początek chcesz zgarnąć 1000 robuxów, które możesz przeznaczyć na przykład na diamenty, to podbij ten film, zostaw subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę i napisz w komentarzu, jaki jest twój rekord dni w 99 nocach w lesie. Odpowiem na zwycięski komentarz. Jedziemy z tym śledziem. Oj, o tym sposobie wie na pewno niewiele osób. Ale od czego macie mnie? Normalnie możecie otrzymać robuxy, za które kupicie diamenty, nie robiąc nic. Leżąc tylko brzuchem do góry. Wystarczy tylko, że będziecie oglądać reklamy lub grać w gry, które płacą wam za to, że w nie gracie. Brzmi to trochę nierealnie, ale uwierzcie mi, ten sposób działa. Możemy dzięki temu zgarnąć 30, 50 czy nawet 100 zł PSC, za które kupimy robuxy, które wymienimy na diamenty. Także jest to spoko sumka, którą na pewno każdy z was by przytulił. Nie jest to bardzo trudne, a przecież reklamy możecie puścić sobie gdzieś w tle. Kaska będzie wam po prostu sama spływała, a wy będziecie mogli w tym czasie odrabiać lekcje albo grać po prostu w 99 nocy w lesie, w oczekiwaniu na robuxy i diamenty. Dla darmowych diamentów warto się poświęcić. Ja bym to chętnie zrobił. Jeżeli tak zamulacie i nie macie co robić, to jest to spoko sposób na zabicie nudy. I zarobek oczywiście. Jedna z takich stron nazywa się, i uwaga, to nie jest wcale reklama, grynaplus.pl. Także możecie sobie ogarnąć, jak to wszystko wygląda. Bo jej obsługa jest prosta jak drut i każdy widz na pewno będzie wiedział, o co B. Bo wy jesteście mądrzy widzowie. Widzowie kanału Przemek Extra Games są najmądrzejsi. Z tego, co obczaiłem, to nawet bezpośrednio Robuxy możecie sobie wypłacać, także spoko opcja, która jeszcze bardziej ułatwia sprawę. Oprócz tego możecie lecieć na dwa fronty, bo kolejną stronką, która działa na podobnej zasadzie, jest gamehack.com. I to też nie jest żadna reklama. Gdybyście mieli jakieś problemy, to piszcie na mojego insta PrzemoPBG, do którego link znajdziecie tam na dole w opisie. Postaram się pomóc każdemu z was. Także zostawcie łapkę w górę za ten sposób, a my lecimy dalej. Drugim sposobem na otrzymanie darmowych diamentów w 99 nocach w lesie jest po prostu otrzymanie ich od twórców. Jak to zrobić? Po prostu wpisywać tajne kody. Założę się, że duża część z was słyszała o tym sposobie, bo cały internet roi się od filmów z tajnymi kodami. I po których ktoś po wpisaniu tajnego kodu stał się po prostu milionerem. Sprawdziłem dla was te wszystkie kody i powiem wam szczerze, że działają. A konkretnie to działa jeden. <laughs> Wystarczy, że podczas łowienia ryb wpiszecie na czacie tekstowym jaj fishing. I nie jej fishing, nie przez E, tylko przez A. Ja tak wpisywałem wcześniej i właśnie coś mi nie pykło. Bo myślę sobie, czemu jaj, a nie jej.
<laughs> I to wam da darmowe diamenty. I uspokajam, za to żadnego bana nie ma. Niestety wszystkie pozostałe, które znalazłem w internecie, były oszustwem. I wcale nie działały, dlatego nie dajcie się nabrać. I po prostu ich nie wpisujcie. Pamiętajcie także, żeby nie instalować generatorów diamentów czy innych tego typu badziewi, bo to może po prostu ukraść wam wasze konta, a tego chyba nikt by nie chciał. A jeżeli pojawi się nowy oficjalny kod od twórców gry na darmowe diamenty, to poinformuję was o tym na pewno w kolejnym filmie. Dlatego zostaw koniecznie suba z dzwoneczkiem, by takich filmów nie przegapić. Kolejnym sposobem na darmowe diamenty w 99 nocach w lesie jest, uwaga, Discord. Założę się, że wielu z was nie wiedziało, że gra ma swojego oficjalnego Discorda. I naprawdę warto tam wbić, bo chociaż jeszcze nie było żadnych dużych eventów z nagrodami, to z tego co wiem, takie wydarzenia mogą pojawić się już niedługo. Dlatego lepiej dołączyć już teraz, żeby nie przegapić żadnych konkursów i giveaway. Bo jak znam życie, to nie tylko diamenty będą tam rozdawać, ale także różne unikatowe nagrody, które mogą być dostępne tylko przez krótki czas. Eventy, idąc tropem podobnych serwerów, będą prawdopodobnie różne. Od prostych losowań, gdzie wystarczy kliknąć jeden przycisk, po konkursy typu najlepszy fanart czy najlepszy rysunek z 99 nocy. I powiem wam szczerze, że akurat ja w rysowaniu to jestem totalnym noobem. Nawet barana mi ciężko narysować, chyba że spojrzę na siebie w lustro. <laughs> Ale wiem, że wielu z was ma prawdziwy talent, dlatego myślę, że nie będzie trudno wam zgarnąć diamenty, które praktycznie będą za darmo. Dlatego już teraz dołącz do tego Discorda, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nagród. W opisie macie link do tego Discorda, więc dołączcie do niego sobie po prostu w wolnej chwili. No dobra widzowie, teraz mam dla was sposób, który wydaje mi się jednym z najfajniejszych. Bo tutaj nie musicie robić nic poza normalnym graniem. Dokładnie tak, chodzi mi po prostu o wbijanie osiągnięć w 99 nocach w lesie. Każdy z was na pewno zauważył, że gra ma system osiągnięć. Wiecie, te wszystkie zadania w stylu przetrwaj 50 nocy, przetrwaj bez mięsa i tak dalej, i tak dalej. I właśnie za te rzeczy możecie zgarniać nagrody. W tym także prawdziwe, najprawdziwsze darmowe diamenty. Jest to sposób dość oczywisty, ale ten odcinek jest skierowany dla tych zaawansowanych, jak i początkujących graczy, którzy mogli o tym po prostu nie wiedzieć. Najlepsze w tym sposobie jest to, że nie musicie wydawać żadnych robuxów ani szukać kodów. Po prostu gracie, a diamenty wpadają same. To jest trochę tak, jakby twórcy mówili wam:
Ej, dzięki, że jesteś aktywnym graczem, tutaj masz coś ekstra.
Ja na przykład pamiętam, jak po raz pierwszy udało mi się przetrwać 20 nocy pod rząd. Myślałem, że nagroda będzie jakaś symboliczna, a tutaj proszę, niespodzianka. Wpadły diamenty, których w ogóle się nie spodziewałem wtedy. I to jest właśnie piękne w tym systemie. Czasami nawet nie wiesz, kiedy zbliżasz się do osiągnięcia, a nagle wyskakuje powiadomienie i dostajesz bonus. Oczywiście są takie zadania, które wymagają też większej cierpliwości. Na przykład przetrwaj 99 dni bez umierania, albo przetrwaj 500 dni. No ale hej, przecież i tak każdy z nas gra w 99 nocy w lesie praktycznie codziennie. Więc przy okazji osiągnięcia same się nabijają.
Dlatego moja rada, zawsze sprawdzajcie listę osiągnięć w menu. Może się okazać, że jesteście krok od nagrody, a nawet tego nie zauważyliście. Przedostatnim sposobem na diamenty, z którego skorzystać chyba jest najprościej, to po prostu rodzice. <laughs> Haha, no brawo Przemek, jak ty wpadłeś na taki błyskotliwy pomysł? Wiem, że jesteście w dość młodym wieku i chcielibyście zaimponować swoim znajomym kozackimi klasami postaci w 99 nocach w lesie. Natomiast pamiętajcie, że rodzice są dla was naprawdę prawdziwym wsparciem. I nawet jeżeli wasza sytuacja finansowa jest trochę gorsza, to możecie na przykład umyć swojemu tacie auto, pomóc mamie posprzątać pokój, pozmywać naczynia i tak dalej, i tak dalej.
A wiem coś o tym.
A na pewno rodzice ulegną i któregoś dnia te kilkanaście złotych na pewno dla was wygospodarują, żebyście mogli sobie po prostu kupić jakieś diamenty w 99 nocach w lesie. Uwierzcie mi, że jeżeli będziecie naprawdę, naprawdę tego potrzebować, to za jakieś umówione prace z mamą czy z tatą pozwolą wam otrzymać diamenty. Uwierzcie mi, że to jest naprawdę bardzo spoko opcja, żeby to zrobić. A ryzyko, że zostaniecie przy tym oszukani, no praktycznie nie istnieje. Ostatni sposób w tym odcinku to branie udziału w konkursach u różnych youtuberów. Jak na przykład ten z początku tego odcinka, gdzie wystarczy, że zostawicie suba z dzwoneczkiem, podbijecie ten film, zostawicie łapkę w górę i napiszecie w komentarzu, jaki jest wasz rekord przeżytych dni w 99 nocach w lesie. Ale przecież nie tylko ja organizuję takie konkursy, ale także inni youtuberzy. Także można u innych tak samo śmiało brać udział jak u mnie. Wiadomo, moje są najlepsze, ale jeżeli wy macie na tym zyskać, no to dla mnie to jest najważniejsze. Także nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam dużo, dużo, dużo szczęścia, bo na pewno to się przyda. Ale jestem pewny, że do każdego z was się uśmiechnie. A pamiętajcie, że szczęściu trzeba pomóc. I przede wszystkim warto próbować, bo może to jest właśnie twój dzień, w którym zdobędziesz darmowe diamenty.